Właśnie biorę prysznic.
To świetnie. Możesz mi to jakoś udowodnić, Oliwio?
Kim do cholery jest Oliwka?
Żartowałem. Oliwia Zosia. Prawie to samo.
Nie mam na imię Zosia.
Prima aprilis.
To było pół roku temu.
Nic nie szkodzi.
Serio nie wiesz, jak mam na imię? Jesteś okropny! Moje koleżanki miały rację.
No weź, przecież tylko żartuję.
Dobra, to jak mam na imię?
Nie zadawaj głupich pytań, przecież znasz swoje imię.
Pięć miesięcy razem. A ty nie pamiętasz, jak mam na imię? Jak możesz? Myślałam, że jesteś tym jedynym.
Wyluzuj, kochanie. Może pójdziemy na kawę do Starbucksa?
Nigdzie z tobą nie idę. Nie odzywam się do ciebie.
Nieważne, czy coś mówisz, czy nie. I tak zawsze robisz na mnie wrażenie.
Dobra, udało ci się. Niech będzie. Pójdę z tobą na kawę.
Czekam na miejscu. Co ci zamówić?
Małe latte na owsianym mleku, z pianką lodem i syropem karmelowym.
Zamówione. To jakie imię podać?
Podaj swoje.
Ale to dla ciebie. Lepiej podam twoje.
Jasne, nie ma problemu.
Masz trochę długie imię. Jak się je pisze?
Chyba sobie żartujesz.
Byłem u lekarza i zdiagnozowano u mnie.
Może dysgrafię?
Tak.
Kurde, bardzo mi przykro.
No niestety, to pomożesz mi?
Oczywiście. O L A.
Dzięki, Ola!